ósmego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku gościliśmy uczniów ze Szkoły Podstawowej w Osięcinach, którzy wraz z opiekunami przyjechali obejrzeć naszą szkołę i zapoznać się z ofertą edukacyjną. Podróż po samochodówce rozpoczęła się od oglądania szkolnych warsztatów. Szczególną uwagę młodych ludzi zwrócił symulator dachowania. Kolejnym etapem wizyty w samochodówce było zwiedzanie głównego budynku znajdującego się przy ulicy Leśnej jeden A. Tam uczniowie zostali przywitani przez dyrekcję oraz reprezentację szkolnej orkiestry.
Opętani drżymy w transie. Trzeba wykorzystać szansę, by zatracić się w
Podoba mi się ta szkoła ze względu na położenie, jej przestrzenność i bardzo miłe przyjęcie ze strony nauczycieli i uczniów. Zresztą muszę Wam powiedzieć, że z mojej szkoły również uczniowie się tutaj wybierają, a absolwenci bardzo chwalą.
Goście wysłuchali krótkiego koncertu, w czasie którego młodzież zaprezentowała swoje umiejętności wokalne i instrumentalne. Był także czas na obejrzenie filmu promującego ofertę edukacyjną samochodówki, zwiedzenie pracowni, sal lekcyjnych oraz siłowni i sali gimnastycznej.
Mnie w samochodówce podoba się bardzo, tym bardziej, że jestem absolwentem tej szkoły, znam ten budynek, znam możliwości i tym bardziej, że mogę porównać czas, kiedy sam uczęszczałem do tej szkoły, byłem jej uczniem i teraz obecnie dostrzegając rozwój tej, tej placówki, tej szkoły, to co się zmieniło w niej na duży plus oczywiście.
A czy zwrócił Pan na coś szczególną uwagę?
Na warsztatach szkolnych, kiedy byliśmy, chociażby symulator dachowania pojazdu samochodowego, ale też nowy sprzęt, który jest, to, no to wskazuje cały czas o ciągłym rozwoju szkoły. Tutaj w budynku szkoły zewnętrznie nic się nie zmieniło, czy nie dostrzegam zmian, tak? Czuję się dobry klimat, sprzyjający klimat, taki bym powiedział domowy.
Spotkanie przebiegało w miłej atmosferze, zostały zawarte pierwsze znajomości.
Najbardziej spodobała mi się nowoczesna i dobrze wyposażona sala gimnastyczna.
Bardzo fajni uczniowie, piękna szkoła. No i, no i chyba to wszystko, tak mi się wydaje. Tak, bym polecał. Bardzo fajne kierunki, podobają mi się. Bardzo fajnie jest.
Nie żegnamy się z Wami. Do miłego zobaczenia we wrześniu w murach samochodówki.